Dobra, widzowie, dziś gramy w nową grę. Znajdź brainrot i jeszcze nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, jakieś fajne brainrociki lecą. Dużo osób w tą grę gra, bo już gra w nią 60 tysięcy osób, więc ej, jeżeli to są wszystkie brainroty ze Steal a Brainrot, to naprawdę ich jest dużo. Dobra, zobaczmy. Aha. Avocadini Antylopini. Co to? Kości. Muszę mieć 4 extincty brainrots. O, balerina cappuccina. Nie, nie chcę dołączyć do wydarzenia. Dobra, idziemy. Co to jest? Ej, jakiś parkour. Okej. Dobra. Tralaleo, tralala, extinct. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Dobrze mi idzie. Oj, spaliłem się. Dobra, spróbujemy później. To już mam. Team Cheese, Fruli Frula. Fruli, Fruli, Frula. O, go nie mam? Go mam. Dobra, chyba już wszystkie tego z linii mam. Dobra, Gangster Footera, co to jest? Okej. Co mogę tutaj zrobić? O, Chimpanzini. Co to było? Gdzieś tutaj latał. O ty, Bombini Crostini. Chodź. Bardzo dobrze. To Sahur. A nie, to jest tata ta Sahur. Dobra, to jakiś czajnik. O, ta, Blueberrini Octopusini. Bomborollo. Bandyta Axolotl jakiś. Kakto Hipopotamo. Pipi Corni. Wow, co to? Tutaj coś cały czas lata. Dobra, idziemy dalej. Salamino Pinguino. Bardzo dobrze, epicki. Co to było? Coś tu cały czas lata. Dobra, idziemy. Babeczka koala. Dobra, mam już po angielsku. Dug, dug, dug. Okej. On był chyba z Brainrot God Lucky Block. Ten. O, Trakatukuldapalladustus. A można tu na domki wchodzić? Okej. Mamy tu Pandacini Bananini. Okej.
Bombardiro Crocodilo. O! Tutaj widziałem Bombini Gusini. No i bardzo dobrze. Trulimero Trulicina. Dalej. Ciebie nie mam. Dobrze, Focaccina. Toiletto Focaccino. Wow! Dużo teraz mi się odblokowuje. Dobra, ty jesteś Sigma Boy. Ja ciebie chyba nie mam. Dobra. Jakaś żaba. Żabę mam. Jak się tu dostać? Tak o. Wow! Wow! Tako. Tako, tu jesteś. To jest jakiś ten, tako. Ciuaini takonini. Ani Kapitako. Kapitako istnieje? Co? Talpa di Ferro? Okej. Wow. Chimpanzini. Pipi Watermelon. Och. Wow. Carmeleno. Coś tam, coś tam. Kwiatek. Jeszcze gdzieś mnie nie było? Tu. Sfinina Bombardino. Los Nubini Spizzanini. Join the group. Oj, chyba nie będę dołączać, ale za to możemy w normalny bry bry patapim. Ta Pipi Kiwi. Nie, Quickly Ameloni. Dobra, dobra, nie wnikam, nie wiedziałem. Co to? O kurde. Go chyba będziemy robić. Tam się wskoczyć, ta? Start. Dobra, wezmę to i za chwilę tam wskoczę. Mi się wydaje, że to będzie. Wow, Charlito Melonito. Dobra, i chyba tam idziemy. Wow. 3, 7. A, ja to muszę. Judith. Co? O co tam chodziło? Okej, dziwne. Potato. Dziękuję bardzo. O, tralaleo, tralala domek. Weird Brainrot. Trick Track Bara Boom. Okej. Cappuccino Assassino. A za 4 minuty dopiero będę mógł wejść? Okej. Ale tu mogę za to wziąć. Dziękuję bardzo. Co to jest? Zapomniałem. Oj, chyba się tam nie da dostać. Bobrito Bandito. Frigo Camelo? Nie, jakiś Frigorifono.
Dobra. No i yo, Burbaloni. Luli Loli. Skąd Burbaloni Luli? A, tu był w krzakach schowany. Peronkello Lemonkello. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz. One more try. Oj. Yo. Yo. Ballerina cappuccina. Bardzo dobrze. No i jak tam się dostać? A! Można tu wejść. A ja tutaj mogłem wejść? Że tego? Nie mogłem. Dobra, Elefanto Frigerino. Dobra, co to? Szafka Abracadabra. I Crabrave. Bro. Pipi Kiwi. Ja Pipi Kiwi nie mam. Poproszę. Ktoś tu idzie fajny. Glorbo Fruttodrillo. I nikt więcej? Nikt. Bombombini. Books Shop. Nie, ja nic nie chcę za Robuxy. Open one. Yo! Zakręcił mi się ten. <gasps> Mythic Lucky Block. Open one. Jeszcze raz. Taco Lucky Block. Bardzo dobrze. To tyle? Dobra. O, Liri Lila Rila. A już mam Liri Lila Rila. Bri Bri Dicus Bicus. Dziękuję bardzo. Tereno Struzzo. O! Wow! TTT Sahur. Udin. Jak mam się stąd wydostać? Spawn. Okej. W shopie nic nie ma. Indeks. Jo, ile jest tych brainrotów tu? Dobra. To. Flying under the strides. Better Team. Nie chcę. Czyli gdzieś lata, nie? Gdzie? Dobra, widzowie, jakieś przejście. Wow. Ganzelli Trulala. Open. Alessio. Mogę? Nie, dziękuję za Alessio. I co z tym? A, to jest ten. Niewidzialna ściana i tutaj parkurem można. GG. Dobra. Udin din din dun, Brainrot God. Okej. Wow, dużo mam brainrotów naprawdę. Dobra. Gdzie to było? To chyba. Gdzie to było? To było chyba tam. Cocofanto Elefanto, yo! No i Cocofanto Elefanto.
<gasps> Tam jest takie coś i Salamino Pinguino tam jest. I tak się łatwiej dostać. Raz, dwa, Salamino Pinguino. Trzy, trzy. No ej, nie mogę się tam dostać. Bro. Bro, dobra. Jest, jest, jest. Leru, leru, leru. Co to było? Top, top i top, top. Dobra. O! Co to? Tego chyba nie ma w Steal a Brainrot. Ale przyjmę. Espressona Signora tam jest. Nach, ach. Ja nie umiem parkouru. Tego. Yo. Jest. Yo. I mamy Lucky Blocka. Open one. Tigro Ligre Frutori. Dziękuję bardzo. I coś tam jest. Tylko jak się tam dostać? Raz, dwa i yo, mam Espressona Signora. Idziemy. I tutaj coś takiego jest. Yo. Dobra. Tutaj będzie coin, coin, coin. Nie? Jest. Money, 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 man. Idę chyba teraz w tą stronę. Jest tu jakiś Assassino, coś tam, coś tam. Tu friends. Ja nie mam friendów tutaj w tej grze. No, dobra. Chyba to jest bułeczka. O. Bombardini Tortini, no. Jeszcze raz tam wchodzimy, bo tam jest bardzo fajnie. I teraz jak się tam dostać? To trzeba jakieś All gas station have been refilled. Chyba trzeba po trawie? Czekaj, trzeba po trawie? Nie, ej, to jest dziwne. Jak tam się dostać? Jo, jo, jo. S? Dobra. No i go mam. Teraz muszę tam wrócić. Corn, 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 sahur. Dobra, i tam też muszę jakoś się dostać. Parkour. O nie. Ja nie umiem parkouru. Dobra, widzowie, udało mi się po długim męczeniu. No, mamy corn, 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 sahur. O! Los Tung Tung Sitos.
Dobra, jakiś guzik. Czekaj. Jakoś muszę go kliknąć. Jakiś secret? Nie wiem, dziwne. Ach. Mogę teraz tam się dostać. Jest, orkalerita, orkala.
Aż nagle postanowiłem pójść na parkour.
Wow. O, ona żyje. Jest. Dawaj. Dobra, dobra, dobra. Lecim, lecim, lecim. Chyba one znikają, te klocki. Znikają. Nie, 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 nie. Ja chyba nie zdążę. Dawaj, dawaj. Nie, znikło. Tam jest Garama and Madunga. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Dobra, jest Matejo. Zły Matejo. Tam jest. Dziękuję. Yes, sir. Dobra. Wrócić? Nie, spawn. Hi, UW admin abuse? La grande combinazione no. No. Yo. Ale fajnego ma La Grande. Dobra, podejdźmy jeszcze raz i... Yes, but I need more. Goodbye. Dobra, odbiorę sobie go. On pewnie znowu powie no. <gasps> W Chimpanzini! Dziękuję. O. Yes, sir. Ja się tam chcę dostać. Dobra. Dobra. I jest. Tralaledo. No i się nie udało. Jak tam się dostać? A, dobra, wiem. Trala le ro yo. Łatwo. Łatwo z wami. Dobra. Co on robi? <gasps> Jo, działa. Los Bros. Los Bros i Friendos. Jo, znalezą. Dawaj.
No błagam. Jej! Co? UFO. Okej. Ja chcę. Jest! Antonio! Jest. Dobra, i teraz La Grande. Nie! Nie udało mi się. Jej! Udało mi się mityk. Paliwo. Snajloza. No i teraz hop. I dobra. Raz. Na planetę. <gasps> Tralalita, tralala. Dobra. Raz. Dwa. No, ach, nie, nie, nie. 7, 7, 7, 7. Enter. 1, 2, 3, 4. 2, 1. No. Nie ma. Myślałem, że odgadnę. Nie, nie da się. Na ziemię się da wskoczyć. Jest. Tu był lew. Jest! Bizonte Jupiter! Dobra, otworzę sobie jeszcze jednego Lucky Blocka i... No dobra. Mi się wydaje, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się bardzo dobrze bawiłem. W następnym odcinku może zdobędę jeszcze trochę. A więc... Nara!